To już czwarty rok współpracy Focus Media Group z marką VELUX. W ciągu czterech lat stworzyliśmy strategię komunikacji. Teraz skutecznie ją wdrażamy, tworząc komfortowy świat polskich poddaszy.
Wprowadzaliśmy do oferty nowy produkt i film pokazujący innowacyjność naszego nowego okna był jednym z elementów komunikacyjnych. Jak to zwykle przy takich projektach bywa, okazało się, że czasu jest bardzo mało, ale dzięki doskonałej współpracy ze wszystkimi partnerami projektu zrobiliśmy to, co mieliśmy zaplanowane, a nawet więcej. Finalnie powstały dwa filmy.
Dzięki białej, umownej przestrzeni studia mogliśmy pokazać najważniejsze cechy nowych trzyszybowych okien VELUX. Latające wokoło liście, śnieg, deszcz były atrakcyjnym tłem dla przedstawienia głównych bohaterów, czyli okien VELUX i Karola Wójcickiego.
Ideę kreatywną musieliśmy zmieścić w dość wąskich ramach czasowych i budżetowych. Dzięki temu, że rozpoczęliśmy współpracę zarówno z klientem, jak i agencją już na etapie wyceny, byliśmy w stanie zaproponować optymalne rozwiązania produkcyjne.
Dzięki wszystkim za udany film.